Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się ANANTA, w serii o tym samym tytule. <laughs> Witam was w grze, jak was witam w grze, oczywiście nie mamy jeszcze daty premiery, czym również dziś się zajmiemy. Jest to krótka seria, góra 30 odcinków, najprawdopodobniej, może w tym miesiącu się uda, chociaż urlop wejdzie nam w paradę, więc pewnie nie. Zacznijmy od tego, że plan na dzisiejszy odcinek był całkiem inny, znaczy się przeglądam, co ludzie, którzy byli na TGS, ponagrywali i wrzucają w internety i chciałem zrobić analizę różnych minigierek, skupiając się może czasami na jednej minigierce czy na jednym aspekcie gry na dane nagranie. Ale zostały wrzucone artykuły Famitsu w internet 2, nie jeden, jeden, który był owszem w wersji papierowej, o której już gadaliśmy, aczkolwiek nie mieliśmy dostępu do tego, co tam jest, a drugi artykuł pojawił się w internetach i został rozbebeszony przez Ryuku Sensei. Macie tutaj podpięty filmik, to jest bardziej tłumaczenie tego, co on ma do powiedzenia na ten temat, niż co faktycznie jest w tym artykule, bo robiąc tłumaczenie Google Translator bardzo wiele mi umyka. Znaczy się, przeczytałem to i wyciągnąłem z tego mniej wniosków niż jest w nagraniu od Ryuku Sensei, dlatego zostawiam do niego linka, ale też przeanalizowałem i połączyłem z kilkoma informacjami z innych źródeł, co, gdzie i jak, więc struktura naszych nagrań będzie zapewne podobna, informacje będą zbliżone, bo dotyczą artykułu, ale dorzucam od siebie tyle, ile mogę. Więc przede wszystkim drugi artykuł pojawił się w sporej mierze jako odpowiedź na różne teorie od fanów, ludzi zainteresowanych i ludzi siedzących w tym obiegu bardzo mocno, że a tutaj tragedia, a to im się nie podoba w grze, to jest ten, więc widać, że czytają nasze wrażenia, zwracają uwagę na to, co jest na nagraniach i o czym ludzie gadają, więc w tych artykułach pojawiają się odpowiedzi bezpośrednio na pytania fandomu, że co z tą postacią, albo co z tym, co z tamtym, co z siamtym, co z owamtym, co bardzo dobrze wróży, bo mamy już część odpowiedzi bezpośrednio z paszczy lwa, a jeszcze kilka zapewne dostaniemy w najbliższym czasie. Więc lecąc po kolei, czemu nie gacha, czemu ta gra nie będzie gierką gacha? Odpowiedź twórców jest taka, że nie chcą fokusować się na tym, co jest w większości tego typu produktów, czyli na postaciach. Nie chcą, żeby całe aktualizacje, wszystko co nowe wychodzi, krążyło wokół bohaterów, których mamy do zdobycia. Tak jest w Genshinie, tak jest w WoWie, tak jest w praktycznie każdej gaczy. Wychodzi nowa postać, to przewija się w fabule głównej, mamy z nią historię, mamy z nią rzeczy do zrobienia, bo trzeba tą postać sprzedać, trzeba, żeby było zainteresowanie, nie? A potem wychodzi kolejna postać, więc nie możemy się dalej nad tą skupiać, choćbyśmy chcieli, bo tamta postać też potrzebuje troszeczkę miłości. I tutaj ich plan jest taki, że chcą zaprezentować gierkę, która będzie interesująca i dać nam bardzo dużo opcji do zostawienia hajsu. I jeżeli coś nas zainteresuje bardziej, to my w to idziemy i zostawiamy kasę na rzeczy naokoło, a twórcy rozwijają świat, rozwijają ten produkt tak, żeby był jak najciekawszy. Rozumiem, zobaczymy, bardzo ryzykowne zagranie, zobaczymy, jak to wyjdzie, to może wypalić, to może być bardzo fajne, a z drugiej strony może totalnie nie wyjść. Więc do tej monetyzacji przechodząc, jaką monetyzację będzie miała ANANTA? Przede wszystkim kostiumy i outfity, które są ogólnie dostępne dla różnych postaci, znaczy się kupujemy coś, zdobywamy dla konkretnych bohaterów, ale możemy to użyć na postaciach o zbliżonym modelu, czyli jeżeli jest strój dla dorosłej babki, to na większości dorosłych babek, jeżeli nie na wszystkich w grze będziemy mogli to nosić. Co sprawia, że zaczynamy kminić, czy kupujemy jedną sztukę danego stroju, jeżeli ta postać to nosi, to druga nie może, chyba że zdejmiemy z tej i przełożymy, czy też będziemy mogli to klonować. No, jest bardzo dużo pytań, mało odpowiedzi, ale zbyt wcześnie, żeby te odpowiedzi dostać, nie? Bo to jeszcze jest rozwojowe. Zobaczymy, jak będziemy bliżej premiery, no to zapewne wtedy będą wiedzieli, jak to zrobić. Prócz tego mebelki i pojazdy. O mebelkach będzie bardzo dużo do powiedzenia za moment, jak przejdziemy do konstrukcji, no, postacie i świat. Ale tutaj się może troszkę podziać, tak, przy postaciach będziemy gadali o mebelkach. Jeżeli chodzi o pojazdy, to są samochody, motory, helikoptery, łodzie i gameplayowo będziemy odblokowywali, co nas interesuje, a dostosować będziemy to mogli za pomocą hajsu. Co oznacza, że jeżeli podoba wam się jakiś samochód w grze, jakiś konkretny model, to jesteście w stanie go zdobyć, wyfarmić walutę, kupić sobie i macie dostęp do tego samochodu. Ale jeżeli nie podoba wam się, że on jest czerwony czy niebieski i chcecie, żeby był różowy z Hatsune Miku, jeżeli będzie można, <laughs> oczywiście legalnie nie, ale załóżmy, że kolab będzie i będzie można, to na to już trzeba będzie wydać pieniądze. Jeżeli chcemy zmienić opony, to tak, można i rzeczy, które sprawiają, że samochód jeździ szybciej, wolniej, ma lepszą przyczepność, gorszą przyczepność, to się da zrobić, ale żeby te opony były na przykład nie czarne, a białe, no to za to trzeba będzie zapłacić. Za to, żeby samochód był podświetlony od spodu, trzeba będzie zapłacić, co nie zmienia funkcjonalności w ogóle. Z tego co rozumiem, tak ma to działać. Zobaczymy, czy twórcy na jakimś etapie się złamią i będzie coś, co będzie tylko za kasy i będzie dawało power, ale na razie sugestia mocna jest taka, że nie. No ale bez detali, bez szczegółów, więc oczywiście na wiele sposobów to obejść można. Co więcej, tu trzeba zaznaczyć i wrócimy do tego przy postaciach, tak jak mówiłem, że każda postać ma własny dom i monetyzację z tym związaną. Znaczy się, to nie jest tak, że oni mieszkają razem w jakimś specjalnym domu youtuberów, VTuberów czy coś takiego i koegzystują razem, tylko ten duet, owszem, oni wynajmują razem mieszkanie, bo klepią biedę, ale ona ma swoje własne mieszkanko, on może mieć dom, tam przynajmniej jedna postać ma taki wyrąbany w kosmos dom, pokazywali, ta z wilczymi łóżkami w którymś z tych wieżowców, nie wiem czy z tych, czy może z innej strony, ale ma chatę taką wyczesaną, szkło i widać za tym całe miasto, więc jest nice'u, jest nice'u. No i kupując rzeczy do jednego domu, kupujecie je do konkretnego domu, znaczy się odblokowując postacie, dostajecie mnóstwo opcji mikrotransakcji, żeby coś ciekawego z tym zrobić, jeżeli to was interesuje, bo jeżeli was to nie interesuje, no to nie robi to wam różnicy żadnej. Więc przeskoczmy może do wielkości świata, lecąc po kolei z zapytaniami i odpowiedziami, które były w tym artykule od Famitsu i jakiej wielkości jest przestrzeń, po której będziemy się bujali. Odpowiedź jest taka, że demo było na powierzchni 2 km na 3 km, co zdawało się znacznie większe, bo przelicznik tego, jak to w grze jest zrealizowany do świata rzeczywistego się wydaje całkowicie inny, ale zdaję sobie z tego sprawę i to, co jest w demie, to nie jest wszystko, co dostaniemy, ale to jest wszystko, o czym mogą mówić, więc nie będą się zagłębiali nad tym. Więc poleciało pytanie, no dobra, ale czy będą jakieś Elementy bardziej rozwojowe, że możemy przepłynąć na drugą stronę rzeki, czy zobaczyć gdzieś coś dalej. No i odpowiedź jest tak, że na wiele sposobów będzie ten rozwój prowadzony. Są wielkie mosty, które prowadzą nas na drugą stronę miasta, gdzie jest całkowicie inny klimat. Można wsiąść do łodzi i przepłynąć gdzieś dalej na wysepkę, zobaczyć, co tam jest. I jeżeli będzie to w grze od premiery, jeżeli nie, to nie. I są też w planach lokacje o całkowicie innym klimacie i trzeba będzie wsiąść w samolot i tam polecieć, żeby móc się porozbijać w innym mieście. Więc niekoniecznie wszystko w tej metropolii będzie się działo. Możliwe, że będą rozwinięcia w inne kierunki. Więc przejdźmy teraz do timestampa, który ja sobie opisałem jako postacie i każda postać jest połączona ze swoim story oczywiście, ale również typem questów i możliwości trawersu interakcji, więc rozbijając to troszeczkę na części pierwsze. Dostajecie bohatera i on ma własną kampanię, własne story, własne miejsce w tym świecie i te kampanie możemy pchać nierównolegle, znaczy się możemy zignorować main charaktera, bohatera głównego i robić story Richie albo story Taffy albo jakiejkolwiek innej postaci i skupić się na tym, bo to nas bardziej interesuje i oni mają całą swoją historię w danym świecie do opowiedzenia, do zrobienia, plus mają różne pop-up questy i rzeczy dodatkowo, które wyskakują na rotacji, znaczy się nawet jak tu zrobimy maksa, wszystko co jest, to i tak questy specjalne dla tej postaci się pojawiają, kiedy nią gramy. Znaczy się jak biegamy Taffy po mieście, ona dorywczo zajmuje się dostarczaniem żarcia tudzież innego, więc jej będą tego typu questy wyskakiwały, kiedy na niej jesteśmy, więc zawsze będzie coś do roboty. Jeżeli chodzi o Richie, ona jest policjantką, więc trzeba będzie ścigać bandytów, zamykać ich niezależnie od tego, czy mamy zrobione story, czy nie. Zawsze będzie jakiś złol na ulicy przechadzający się, którego możemy skuć i na dołek go, na dołek go. Więc z bohaterami jest to tak zorganizowane, plus oczywiście każdy ma inne możliwości w trakcie walki, te swoje skille specjalne, których za dużo nie ma, bo wszyscy będą współdzielili to kung fu, o którym powiemy również, i możliwości trawersu dla danej postaci, więc dla Taffy jest to ten jej motorek, który zamienia się w młot, dla głównego bohatera, bohaterki są to sieci a la Venom czy prototyp, a jeżeli chodzi o Richie, to ma wóz policyjny. Każda z tych postaci będzie miała coś innego specjalnego do trawersu, więc bardzo możliwe, że będzie kilka różnych pojazdów, jakieś helikopterki, nie helikopterki, tego typu rzeczy. Więc wracając, co do postaci i ich story, to można to traktować bardziej jak wejście nowej zony, że pojawienie się nowej postaci, którą fabularnie będziemy mogli odblokować, jest bardziej zbliżone do wejścia nowej zony w Genshinie, że pojawiają się nowe rzeczy, nowe questy, nowy story quest i nowe world questy i nowe questy, Archon questy związane z daną zoną, więc tutaj pojawia się nowa postać, będzie mnóstwo rzeczy naokoło niej, niekoniecznie te rzeczy związane z nową przestrzenią, chociaż pewnie jak się pojawi nowa przestrzeń, to będzie postać z nowej przestrzeni i czujecie bluesa, o co chodzi, więc historie do przeżycia w tym świecie są związane z bohaterami, którymi gramy, a nie z przestrzenią, po której biegamy bezpośrednio. Co więcej, każda postać ma swój rytm dnia, co oznacza, że w zależności od godziny jest kilka możliwych spawn pointów do danej postaci. Jeżeli biegam na głównym bohaterze i chcę przeskoczyć na Taffy, to ona co innego będzie robiła rano, co innego będzie robiła po południu i wieczorem również. Czyli rano może się obijać i spać sobie na ławce w parku, po południu kmini, co zrobić na obiad i chodzi po sklepach, a wieczorem jeździ jako dostawczak, dostarczając ludziom, nie wiem, jedzenie, zamówienia i tak dalej, i tak dalej, co oznacza, że o różnych porach dnia różne questy będą się spawniły i przeskakując na tą postać też będzie inna interakcja. Interakcji, których w demie nie było, ale w pełnej wersji to zostało podkreślone i zaznaczenie ma być. Czyli w demie biegając można było przeskoczyć z jednej postaci na drugą, ale nie można się było zobaczyć, a w pełnej wersji gry będziemy mogli pójść w miejsce, gdzie Richie patroluje i zobaczyć ją na patrolu i wejść w interakcję, połączyć jedno story z drugim, nie to żeby jakoś fabularnie mocno się połączyło, tylko rzeczy od niej będą się wtedy pojawiały nam, bo jej się pojawiają, jej się generują, więc można wejść w tą interakcję i się zadzieje. Jeżeli ten system będzie działał tak, jak ja myślę, to wow, poszli po bandzie, ale to jest bardzo skomplikowane i to będzie trudne do zrobienia, więc zobaczymy. Co więcej, tutaj jest zaznaczenie dalej w tym artykule, ale przypiąłbym do tego fragmentu, że postacie będą mniej lub bardziej w pełni udźwiękowione, bo na tym mocno zależy twórcom. I teraz bym sięgnął po leaki, spekulacje i spoilery, które mieliśmy. I jest coś, co się może niektórym bardzo nie spodobać, znaczy się będą voice aktorzy, którzy będą ogarniali danych bohaterów i wszystko z fabuły głównej, wszystkie rzeczy, które są zaplanowane, są robione z voice aktorami w budce, którzy nagrywają swoje głosy. Ale są przypadkowe zdarzenia i różne działania, które będą w świecie do interakcji z naszymi bohaterami i wtedy AI ich głosem może mówić. Ten mechanizm był testowany podobno, jeżeli wierzyć leakom, nie wiem, czy będzie finalnie w grze, ale to by tłumaczyło przy tym całym nagromadzeniu wszystkich rzeczy naokoło, że te postacie będą w stanie ingerować ze sobą. Będą odpowiadały półsłówkami, ale na tyle sensownie, żeby to się jedno z drugim kleiło, bo sztuczna inteligencja może, jeżeli odpowiednio podpisane są umowy z voice aktorami, korzystać z ich głosu do robienia różnych rzeczy w grze, które nie były planowane i nie są na tyle rozbudowane, żeby był sens ściągać voice aktorów do nagrywania wszystkiego nowych kwestii, więc jest jak jest. Przeskoczmy więc do kolejnego etapu całej tej historii, czyli żeńska wersja main charaktera, żeńska wersja postaci głównej i jest dokładnie tak, jak ja się spodziewałem, że będzie, chociaż nie ta wersja, którą bym wolał. Czyli żeńska wersja main charaktera będzie, jest, nie została zrobiona do tego dema, bo wybrali jedną z dwóch i skupili się na tym, żeby to lepiej wyglądało, żeby przygotować demo do prezentacji na TGS, co nie oznacza, że jest to ani wersja główna, ani jedyna do wyboru. Żeńska wersja postaci głównej, bohaterka tej gry będzie na nadchodzącej promocji i to jest coś, nad czym będą się skupiali i będą robili to naprzemiennie, żadna z nich nie jest ważniejsza zdaniem twórców w tym artykule. Z tego co rozumiem, to jest ta sama postać, a nie dwie różne, czyli jeżeli macie wersję męską, to macie wersję męską, jeżeli macie wersję żeńską, to macie wersję żeńską. Współdzielą tą historię Staffy i wszystko naokoło tych bohaterów jest identyczne, czyli to jest ta sama postać, tylko dwie różne wersje płciowe. Przy czym ja bym prywatnie wolał, gdyby to była dwójka różnych bohaterów, rodzeństwo czy cokolwiek i oni są do spotkania razem, nie wiem, mogą oni mieszkać razem, załóżmy, że rodzeństwo wynajmują wspólnie mieszkanko czy coś i fabularnie obie te postacie są do spotkania, bliźniaki, więc to by tłumaczyło, dlaczego mają te same moce i całą resztę, ale jakby ich rozdzielili, Na dwie postacie, to ja bym wolał prywatnie, ja bym wolał. Przeskakując do gameplayu, troszkę informacji na ten temat mamy. Przede wszystkim pytanie padło na temat walk, że są bardzo płynne i nie wymagają dużego skilla i tutaj odpowiedź poszła, że oczywiście na samym początku nic nie będzie wymagało wielkiego skilla, ale chcieli złapać ten czar, ten klimat, ten urok filmów z Jackie Chanem, że jest to takie poczucie teatralnie zorganizowanego chaosu, mamy interakcję z przestrzenią, mamy skille, mamy te wszystkie rzeczy, które sprawiają, że to wygląda jak jeden wielki taniec, skakanie, przewracanie się, wracanie na nogi. Tutaj jest walka, jakieś dynamiczne ciosy, jest poczucie tego trafienia, takiego fantastico. Kojarzy mi się to ze Stuntman to React z Corridor Crew, ale wracając, to ma nam dawać zarówno poczucie, że jest zaplanowane i wszystko dzieje się jak w filmie, jak i że no trzymamy chciałem złapać pada, za daleko leżą, za daleko dzisiaj leżą, że trzymamy pada w łapach i na wszystko mamy wpływ, to my decydujemy, co się dzieje. Więc walki będą dopieszczoną wersją tego, co jest tutaj, ale jest to tylko wstęp, pierwsza godzinka grania, więc bardziej rozbudowanych kombosów, skilli, rozwijania postaci, tego po prostu nie ma, bo nie ma w tym demie, ale w założeniu jest i nad tym pracują i to, nad czym oni robią, jest znacznie bardziej zaawansowane niż Vertical Slice demo, do którego był dostęp na TGS-ie. Prócz tego padło pytanie na temat koopa, jak to będzie zorganizowane, czy będzie możliwość grania z innymi graczami i odpowiedź jest taka, że to jest zamknięty, sensowny świat, opcja koopa będzie, ale to będzie opcja dodatkowa, a nie część rozwoju tego świata w większej mierze, co można na nasze przetłumaczyć, że będzie tak jak w Genshinie albo w Wuthering Waves, że możemy się zalogować do kogoś na jego świat, pobiegać, poklepać się razem, powygłupiać się, zrobić jakieś misje czy coś, ale jeden świat nie ma wpływu na drugi świat, więc one się rozmijają, każdy sobie rzepkę skrobie. To jest mechanizm jak w Genshinie WW, a nie w MMORPG-ach, bo nie ma tworzenia postaci, nie ma kombinowania w tym kierunku. No i zatrzymajmy się na ostatnim elemencie fabularnym tutaj, czyli premiera. Premiera jest na 2026, bo tak było napisane w artykule Famitsu, a nie ma w żadnych materiałach promocyjnych, więc o co chodzi? I odpowiedź jest tak, to jest poprawna informacja. 2026 to jest rok, na który premiera jest zaplanowana. Nie są w stanie podać jeszcze detali i szczegółów, bo ich nie mają. W zależności od tego, jak dobrze im albo źle im pójdzie produkcja, to będzie to przesuwało się w czasie, więc wszystkie pozostałe informacje, które mieliśmy na temat drugiej bądź trzeciej kwarty, to jest nadinterpretacja tłumaczeń z Famitsu, a nie rzeczy, które tam się faktycznie znalazły. 2026, więc najwcześniej styczeń, najpóźniej grudzień, jeżeli nie będzie obsuwy ani żadnych potknięć, poślizgów i przesunięć. Zostało nam minimum pół roku czekania, maksimum rok czekania. No, może trochę ponad rok czekania. Trochę ponad rok czekania. Mam nadzieję, że 2026 okaże się prawdą. I to już było wszystko, co było wybebeszone z tych artykułów, więc zapraszam pojutrze pewnie na kolejny odcinek z Ananty na przemian z WW. Będziemy brali fragment za fragmentem i analizowali, jaki to ma sens i jak to dobrze wygląda, bądź źle wygląda na obecny prawdopodobnie etap zaawansowania produkcji, który jest. Jak widzę tą tutaj Richie, to nie mogę przestać widzieć cosplayerki, która była na TGS, która była za nią przebrana i już takie...
<laughs> Dobrą babkę dobrali, dobrą babkę dodali, ale jej strój nie był najlepszy, to inna kwestia. To jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeżeli ci się to podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, jeśli wręcz przeciwnie, to nie pogardzę łapką w dół. Życzę ci miłego dnia, dobrego jedzonka i niech ta gra wyjdzie szybko i nas nie zawiedzie. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher, potężna, jesteście Twitcherosą. I Twitcher dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Miłego dnia, dobrego jedzonka, Wizzu się odmeldowuje i hej! O, zrobiłem dzisiaj 3 nagrania po ponad 30 minut i ja nie wiem, jak ja przemontuję je, żeby wyrobiły wszystkie na czas, bo o czas się tutaj rozchodzi.